Jest bardzo trudno mi na ten temat mówić, ponieważ ja poszukiwałam ojca przez 60 lat, najpierw matka, potem ja, przez różne instancje i instytucje, które były mi dostępne.
16 kwietnia został wywieziony z Kozielska do Katynia w 1940 roku.
Jest tego materiału naprawdę bardzo dużo, bo tu dysponujemy czaszkami katyńskimi. Mamy materiał pobierany podczas prac ekshumacyjnych w postaci zębów, więc tutaj próbek w tej chwili badanych jest tak naprawdę kilkaset.
Nazywam się Tomasz Kupiec. Od ponad 23 lat pracuję w Instytucie Ekspertyz Sądowych w Krakowie. Jestem szefem pracowni genetyki sądowej. Nasze badania wykonujemy na zlecenie prokuratury, policji oraz sądów. W naszej pracy zdarzają się również ekspertyzy dotyczące ważnych wydarzeń z historii Polski i Europy. Przez wiele lat po wojnie nie można było w żaden sposób oddawać hołdu zamordowanym w Katyniu oficerom. Jednym z niewielu miejsc w Polsce, gdzie było to możliwe, stał się cmentarz powązkowski. To tu w latach 80. ubiegłego wieku ksiądz prałat Stefan Niedzielak poświęcił symboliczny pomnik epitafium na dwóch ścianach kościoła pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza. Napis głosił: poległym na wschodzie. Na środku jednej ze ścian umieszczono czaszkę zamordowanego w Katyniu Polaka. Dziś pamięć o zamordowanych w Katyniu i innych miejscach kaźni na wschodzie kultywują przede wszystkim ich bliscy, wnuki, synowie oraz córki. Tak jak Romana Sokół, córka zamordowanego polskiego policjanta.
Mój ojciec... Jest bardzo trudno mi na ten temat mówić, ponieważ ja poszukiwałam ojca przez 60 lat, najpierw matka, potem ja. I ja mam odpowiedzi również z Kozielska, wskazujące na to, że mój ojciec zginął w Katyniu. Dla mnie dodatkową tragedią to jest to, że ja nie wiem, gdzie mój ojciec leży. Ja mogę przypuszczać po 60 latach poszukiwań mojego ojca. Mogę przypuszczać, gdzie są jego szczątki i gdzie została wykonana egzekucja.
Nie wiem, od czego zacząć.
Tadeusz Fabisiewicz to dziś 96-letni syn zamordowanego w Katyniu polskiego oficera.
Po jakimś czasie, no już nie pamiętam w jakim miesiącu, przyszedł list właśnie od ojca, że w Kozielsku jest. No, najważniejsze to martwił się o dzieci, to znaczy o nas. A siostra była o 2 lata starsza, żeby się mną zajęła i tak dalej.
Kozielsk, 23 listopada 1939 roku. Kochana Zosieńko, wiem, że niepokoisz się o mnie, ale pisałem do ciebie dwie kartki na początku września i nie wiem, czy takowe otrzymałaś. Obecnie jestem w Rosji i czuję się dobrze i zdrowo. Mimo wszystko jestem zaniepokojony o ciebie i dzieci. Czy jesteście zdrowi, a w szczególności ty i Marysia, i jak przedstawiają się warunki materialne, bo zbliża się zima, do której należy się przygotować. Następnie wiem, że masz kłopot z Marysią i Tadzikiem co do szkoły, ale trzeba powiedzieć trudno i jeśli nie można ich umieścić w Radomiu lub Kozienicach, to niechaj uczą się w domu, a głównie niech Marysia weźmie się za Tadzika i przerabia z nim kurs klasy drugiej. Kończąc, proszę cię, abyś była o mnie spokojną, bo jestem zdrów, a uważaj na siebie i nie przejmuj się niczym. Całuję cię, twój Stach.
Żeby zrozumieć, co stało się z polskimi jeńcami po 17 września 1939 roku, musimy lekko cofnąć się w przeszłość.
Говорит Москва.
Przywódcy bolszewiccy 23 sierpnia 1939 roku podpisali układ z Niemcami hitlerowskimi. Formalnie był to pakt o nieagresji, faktycznie najważniejszy był tajny protokół, który dzielił m.in. Polskę na sowiecką i niemiecką strefę wpływów. To umożliwiło Niemcom rozpoczęcie wojny 1 września. No a potem 17 września dołączyła do tego Armia Czerwona, która uderzyła od tyłu na mocno już wykrwawione wojska polskie, ale jeszcze broniące się, no i działające według pewnego jeszcze planu strategicznego. W ręce sowieckie wpadło około 250 tysięcy jeńców, przy czym do obozów faktycznie trafiła mniej więcej połowa, 125-130 tysięcy jeńców, dlatego że resztę albo od razu zwolniono, albo uciekli po prostu z tych miejsc, gdzie byli do niewoli brani.
Proszę sobie wyobrazić, że udręczeni obrońcy ojczyzny, jeńcy wojenni byli szanowani nawet przez tak strasznych ludzi jak Niemcy, którzy tworzyli oflagi i stalagi dla wojskowych. I tam się nie umierało z głodu. Tam nie umierało się z tej strasznej pracy. Natomiast jeśli chodzi o wschód od 17 września, to było wyjątkowe, jakieś sadystyczne i straszne upokorzenie ludzi. Nie tylko walka z równym sobie wojskowym, z wojskiem. Nie. Nie. Upodlenie jeńca wojennego jest to hańba. Jest to hańba dla tego, który to robi.
W grudniu 1939 roku w obozach jenieckich, sowieckich znajdowało się około 39 tysięcy jeńców. Mniej więcej 24-23 tysiące to byli szeregowi żołnierze i podoficerowie i oni byli w obozach pracy jenieckich, które budowały przede wszystkim drogi. Natomiast około 15 tysięcy, nieco ponad 15 tysięcy jeńców znajdowało się w trzech obozach specjalnych.
Te obozy były, co charakterystyczne, zarządzane przez NKWD, a nie przez armię, tak jakby to wynikało z konwencji międzynarodowych, których Związek Sowiecki co prawda nie podpisał, ale które honorował przynajmniej deklaratywnie.
Wiem o tym, że mój ojciec nie był sądzony w gromadzie. Mój ojciec był sądzony indywidualnie. Od razu w 1939 roku. Sądzony był przez wojenny Trybunał Piątej Armii Frontu Ukraińskiego. Jest to artykuł 54, paragraf 13. Dezercja, bandytyzm, szpiegostwo zagorzałego wroga państwa radzieckiego.
Jeńcy w trzech obozach specjalnych byli poddani ewidencji i rozpracowaniu. I wszystkim im założono akta osobowe. Beria, który był ludowym komisarzem spraw wewnętrznych, 5 marca skierował do Stalina notatkę, którą rozpatrzono na posiedzeniu Biura Politycznego, w której stwierdzał, że tych 14 700 jeńców z trzech obozów to są zatwardziali nierokujący poprawy wrogowie Związku Sowieckiego i proponuje rozpatrzyć ich sprawy w trybie specjalnym i skazać ich wszystkich na rozstrzelanie. Okoliczna ludność zdawała sobie sprawę, przynajmniej jeśli chodzi o Katyń, gdzie egzekucje wykonywano na miejscu, a nie przywożono tam zwłoki, tak jak w przypadku innych miejsc straceń, z tego, co się tam dzieje.
Kiedy tereny te zostały zajęte przez armię niemiecką, kiedy wybuchł konflikt niemiecko-sowiecki w czerwcu 1941 roku, po kilku miesiącach te informacje o zbrodni zaczęły w jakiejś tam postaci docierać do okupantów. Wydaje się, że pierwsi w ogóle dowiedzieli się o tym Polacy będący na robotach po prostu w tamtym rejonie w ramach tak zwanej organizacji TOT. I oni już w 1942 roku, mniej więcej w połowie, postawili pierwsze krzyże w miejscu straceń. Odgrzebali po prostu kilka zwłok, ale nie mieli świadomości, co tam się naprawdę znajduje.
A że nie żyje, to chyba pierwsze to było w gazecie. Nie pamiętam, jak się nazywało to pismo. Było właśnie i tam było nazwisko ojca, że nie żyje. To znaczy 16 kwietnia został wywieziony z Kozielska do Katynia w 40 roku. To znaczy to gdzieś zginął dzień, dwa wcześniej, czy ile tam pociąg leciał, do tego z Gniezdowa.
Kiedy w 1943 roku pokazały się pierwsze nazwiska zamordowanych jeńców, ukazały się w gadzinówkach oraz na słupach ogłoszeniowych w każdym mieście. Moja matka dostała informację, że jest tam nazwisko, imię mojego ojca. Była przy takim okrąglaku, gdzie Niemcy rozklejali te wszystkie swoje afisze, wszystkie informacje tego typu. I moja matka powiedziała: córciu, tam nie było twojego ojca. Twój ojciec nie mógł być zamordowany. Nie może nie żyć. Twój ojciec był młody. Twój ojciec miał dopiero 34 lata, wysportowany, wspaniały, wysoki chłop. On by dał się tak zamordować. Może naiwnie to moje matczysko, biedne, ale no chciało ratować i swoją duszę, i swoją pamięć, i swoje serce, i mnie.
Sowieci oczywiście odrzucili twierdzenia niemieckie, mimo że wcześniej przez 2 lata odmawiali jakichkolwiek informacji albo twierdzili, że wszyscy zostali zwolnieni, że nie ma nikogo spośród jeńców polskich na terenie Związku Sowieckiego. Stalin wręcz powiedział generałowi Sikorskiemu, że być może rozbiegli się, że zbiegli do Mandżurii. Nawet taki argument był używany. Więc mimo że wcześniej Sowieci twierdzili, że nic nie wiedzą konkretnego na temat losu tych jeńców, wtedy w kwietniu 1943 roku ogłosili, że te trzy obozy zostały zagarnięte latem 1941 roku przez Niemców i Niemcy, tutaj też przekaz był niespójny, raz mówili, że latem, raz, że jesienią 1941 roku Niemcy wymordowali wszystkich tych jeńców, przy czym padała liczba 11 tysięcy zamordowanych w Katyniu i w ogóle zawsze była mowa oczywiście tylko o Katyniu jako miejscu zbrodni, bo wtedy inne miejsca nie były znane.
A potem z piętnem Katynia się żyło. A co oznaczało piętno Katynia? To powie każdy, kto chciał się uczyć, edukować. Ja też miałam wybrany zupełnie inny kierunek. Tak byliśmy traktowani. Ja się potem przyzwyczaiłam i z tym piętnem Katynia człowiek żył.
Pierwszy raz byłem w 95 roku, i potem na otwarciu jak było cmentarza, byłem drugi raz. Nawet mam ziemię z Katynia. Jeszcze mówię, że jak ja umrę, to żeby mi do trumny wsadzili tę ziemię. Będę razem z ojcem będę leżał.
Mimo upływu ponad 80 lat, zbrodnia katyńska nadal kryje wiele tajemnic. Część z nich może zostać wkrótce rozwiązana. Dzięki szczątkom przywiezionym m.in. z Katynia i pracy polskich genetyków.
Tutaj jest tego materiału naprawdę bardzo dużo, bo tu dysponujemy poza tak zwanymi czaszkami katyńskimi. To są różne miejsca oczywiście. One są nazywane wszystkie jako czaszki katyńskie, ale one pochodzą z różnych miejsc. Ich jest w tej chwili kilkanaście. To jeszcze mamy materiał pobierany podczas prac ekshumacyjnych w postaci zębów. Więc tutaj próbek w tej chwili badanych jest tak naprawdę kilkaset pochodzących z ogólnie rzecz biorąc zbrodni katyńskiej. Chcielibyśmy doprowadzić do kolejnej identyfikacji ofiar katyńskich, ale też i prowadzimy inne badania, czy badania tomografii komputerowej, opisujemy obrażenia, które są widoczne na czaszkach, a finalnie chcielibyśmy też doprowadzić do rekonstrukcji wyglądu twarzy, aby jak najwięcej na temat tych ofiar się dowiedzieć i być może którąś z tych ofiar uda nam się w przyszłości zidentyfikować. Tutaj jest dużym problemem jest brak materiału porównawczego. To jeżeli chodzi o zbrodnię katyńską, to no niestety musimy pamiętać, że to byli głównie oficerowie, których dzieci już były zaawansowane wiekiem w roku 1939, więc po prostu tych ludzi w większości już nie ma. Oni po prostu zmarli, więc mamy w większości przypadków mamy do czynienia z pokoleniami zstępnymi, co no znacznie, znacznie utrudnia badania. No i skala ofiar też, tutaj też jest to problematyczne, tych ofiar było naprawdę bardzo dużo.
Zbrodnia katyńska to zbrodnia nieukarana. Ponadto Rosjanie do dziś nie chcą uznać jej za ludobójstwo. Czym było rozstrzelanie kilkunastu tysięcy bezbronnych ludzi, pokazuje film, który przez wiele lat przechowywał w swoim prywatnym archiwum prymas Polski, kardynał Stefan Wyszyński.